Żeby Polak gdzieś dostał azyl, to jest sytuacja absolutnie bez precedensu.
I to wszystko w czasach, gdy klakierzy Tuska rozdają publiczne pieniądze, osiągając polityczną korzyść.
Jesteśmy dzisiaj w Wiązownicy, gdzie przywozimy bardzo dobre nowiny dla mieszkańców.
Za co urządzają pościgowy spektakl wobec ministra Ziobro, twierdząc, że ten w działaniach finansujących społeczne dobro czerpał korzyści osobiste.
Przywozimy decyzję ministra sportu i turystyki Jakuba Rutnickiego o przyznaniu środków ponad y, około dwóch i pół miliona złotych na budowę lodowiska.
Dramat pomieszany z komedią, w którym gra za publiczne posłanka Tuska.
Brawo, premier Donald Tusk. Robimy, nie gadamy.
To jest dowód na pewno tego, że z polskim parlamentaryzmem źle się dzieje. Że w polskim parlamencie są osoby, które jeszcze kilka lat temu nikt z nas by nie dał nawet psa wyprowadzić na spacer, bo byśmy mieli obawę, czy rzeczywiście nasz ukochany czworonog wróci do domu.
Takie piękne serce.
To ja wiem, tak pamiętam.
Czuję, całuję.
To wszystko w czasach, gdy dorośli mężczyźni na policyjnych komisariatach robią zapalaczy, sprzątaczy, odśnieżaczy, Bóg wie co jeszcze i w międzyczasie mają zająć się godną reprezentacją policyjnej powagi?
Kur... Trzech miesięcy nie ma palacza i sprzątaczki, a raz wyniki nie poszły. Jak to jest kur... problem w tej komendzie? Nie? Syf w posterunku, kur... podłogi ujebane. Palić trzeba w piecu codziennie przyjeżdżać, kur... dni wolne, kierownik musi podwórko nie, nieoczyszczone ze śniegu, z lodu. Wyniki kur... wysłane.
Ludzie kompromitują was. To nie demokracja, to nie demokracja walcząca nawet. To po prostu idiokracja.
Brawo, premier Donald Tusk. Robimy, nie gadamy.
Dzisiaj jest już wyższy poziom tego upadku, to znaczy politycy robią sobie happeningi i obsługiwać ma je policja. Teraz tym happeningiem jest list gończy za Zbigniewem Ziobro, ale potem nie wiadomo, może Marcin Kierwiński przebierze się za klauna, a policja będzie miała żonglować wokół niego jabłkami.
Żonglować i przyglądać się biernie jawnemu pogwałceniu standardów. Nie reagują silni razem na plakaty jawnie nawołujące do przemocy, rozwieszane po słupach z westernowym dopiskiem poszukiwany żywy lub martwy, by jakiś kretyn miał fan, a kolejny idiota wziął sobie do serca.
Wystąpię do prokuratury w sprawie, w której policja już dawno się powinna wziąć do roboty, czyli w sprawie tych plakatów warszawskich. Przecież Warszawa została obwieszona plakatami z wizerunkiem Zbigniewa Ziobro i z karą, nagrodą wyznaczoną za doprowadzenie go żywego bądź martwego. Jest to nawoływanie do zbrodni, jest to propagowanie zbrodni, zatem autorzy plakatów i ci, którzy je powiesili, powinni za to odpowiadać.
Wyborcza weryfikacja to oręż. To narzędzie w rękach społeczeństwa, by sytuację z głowy postawić na nogach, racjonalnych, z brakiem jakiejkolwiek obiekcji, że może wiadomo, nikt nie jest doskonały, ale za to poważnie traktuje dobrobyt Polski i Polaków, stawiając go przed histeryczną próbą nakarmienia stajni w imię spokoju Romana Giertycha.